Cześć dzieciaki! Dzisiaj przeczytam Wam bajkę Magdaleny Pochrząszcz Pan Pętelka i cień. W Sulęcinie, rzecz to wielka, mieszkał sobie pan Pętelka. Wieczorami i w poranki zerkał sobie za firanki. Obserwował, stojąc w oknie, bo czuł czasem się samotnie. Jak ubrani są sąsiedzi lub kto z kim na ławce siedzi. Dnia pewnego tuż po zmroku, drapiąc się po jednym boku, jął opuścić kamienicę i pozwiedzać okolice. Jak pomyślał, tak też zrobił. Mankiet spinką przyozdobił, wziął kapelusz, szal, puchówkę i wyruszył na wędrówkę. Wieczór był to niezbyt miły. Lampy w mieście nie świeciły, miło byłoby w duecie spacerować po tym świecie. Chodził wolno uliczkami, szedł alejką pod lipami, siadł na ławce przy fontannie i poprawił się starannie. Gdy się witał z rusałkami, na placyku z podcieniami, odzew mało był żywotny, trochę poczuł się samotny. Nagle głośno się zrobiło, coś się w mroku poruszyło, z trawy dziwny cień wyskoczył, długi ogon, <gasps> wielkie oczy. Wystraszeni jeden z drugim odskoczyli susem długim, ten na prawo, ten na lewo, ukrywając się za drzewo. Wtem po chwili postać ciemna stała bardziej się foremna. A to heca, rzekł Pętelka. Miał przed sobą psa kundelka. Zaśmiał się ze swego strachu. Wstał, otrzepał spodnie z piachu. Jestem wielkim marzycielem. Zostań moim przyjacielem. Budę zrobię ci z pudełek. Nadam imię pies Supełek. Nie będziemy już markotni, bierni, smutni i samotni. Psiak podskoczył jak gazela, zyskał w końcu właściciela. Przypadkowe to zdarzenie miało piękne zakończenie. Tak Pętelkę i Supełka połączyła przyjaźń wielka. Niczym kostki dwie domina, wierny duet Sulęcina. Dzieciaki, mam nadzieję, że dzisiejsza bajka też Wam się podobała. Co? Zrobicie ilustrację i wyślecie do nas? Cześć i do usłyszenia następnym razem!